Czy codzienna ejakulacja może poprawić Twoje zdrowie? A może powstrzymywanie się od niej zmniejszy Twoją sprawność seksualną? Wielu mężczyzn zadaje sobie to pytanie, a dzisiaj ujawnię mity i prawdy dotyczące częstotliwości ejakulacji. W dzisiejszym nagraniu zrozumiesz, jak częstotliwość ejakulacji może wpływać na Twoją energię, wydajność seksualną, a nawet na prostatę. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści na temat energii męskiej i witalności. Etap 1. Wprowadzenie do tematu. Czy ejakulacja jest dobra czy zła dla Twojego zdrowia? Czy istnieje idealna częstotliwość dla utrzymania zdrowia mężczyzny? W Polsce, gdzie tematy zdrowia seksualnego są często traktowane z większą powściągliwością niż w innych krajach europejskich, istnieje wiele sprzecznych informacji. Jedne źródła twierdzą, że codzienna ejakulacja poprawia zdrowie, inne sugerują, że powstrzymywanie się od ejakulacji zwiększa poziom testosteronu. Ale jaka jest prawda oparta na badaniach naukowych? Dzisiaj przeanalizujemy badania naukowe prowadzone przez Polskie Towarzystwo Urologiczne oraz Międzynarodowe Instytuty Medyczne, aby zrozumieć wpływ ejakulacji na Twoją energię, wydajność seksualną i zdrowie prostaty. Jeśli chcesz nadal uczyć się o zdrowiu mężczyzn, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia, aby niczego nie przegapić. Etap 2. Korzyści z regularnej ejakulacji. Zacznijmy od pozytywnych aspektów. Czy regularna ejakulacja może przynieść korzyści dla Twojego zdrowia? Nauka zbadała to zagadnienie, a niektóre badania sugerują, że mężczyźni, którzy ejakulują średnio 21 razy w miesiącu, mogą mieć niższe ryzyko raka prostaty. Badania te zostały również przeanalizowane przez zespół z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dlaczego tak się dzieje? Podczas ejakulacji organizm eliminuje toksyny i wolne rodniki obecne w nasieniu. Proces ten wspomaga naturalne mechanizmy oczyszczania organizmu. Stymuluje odnowę komórkową i hormonalną, pomagając utrzymać równowagę prostaty. Polscy urolodzy zwracają szczególną uwagę na ten aspekt w profilaktyce chorób prostaty. Może przyczynić się do lepszego zdrowia psychicznego i redukcji stresu, ponieważ uwalnia endorfiny i sprzyja relaksacji. W naszym kraju, gdzie stres zawodowy jest wysoki, ten aspekt ma dodatkowe znaczenie. Ale uwaga! Nie oznacza to, że musisz ejakulować codziennie, aby być zdrowym. Te badania są obserwacyjne, co oznacza, że pokazują korelację, ale nie dowodzą, że więcej ejakulacji gwarantuje pełną ochronę. Polski system opieki zdrowotnej podkreśla znaczenie zrównoważonego podejścia do wszystkich aspektów zdrowia. Najważniejsze jest prowadzenie aktywnego i satysfakcjonującego życia seksualnego we własnym tempie, z poszanowaniem zarówno własnych potrzeb, jak i wartości rodzinnych. Niektórzy mężczyźni po 50 i 60 martwią się, że jeśli nie będą regularnie ejakulować, mogą napotkać problemy zdrowotne. Pamiętaj jednak, że twój organizm posiada naturalne mechanizmy radzenia sobie z tą sytuacją.
Najważniejsze jest znalezienie rytmu, który odpowiada Twojemu osobistemu zdrowiu, sytuacji związkowej i stylowi życia. W mojej klinice w Krakowie spotykam pacjentów, którzy niepokoją się tym tematem, szczególnie po przeczytaniu sprzecznych informacji w internecie. Kluczem jest zrozumienie, że Twój organizm jest odporny i adaptacyjny. Nie działa według ścisłych harmonogramów, jeśli chodzi o zdrowie seksualne. Jestem ciekaw, jak zmieniło się Twoje rozumienie zdrowia seksualnego wraz z wiekiem? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoje spostrzeżenia mogą pomóc innym mężczyznom, którzy borykają się z podobnymi pytaniami. Etap 3. Co się dzieje, gdy mężczyzna ejakuluje rzadko lub przestaje? A co z sytuacją przeciwną? Czy przejście dni, tygodni, a nawet miesięcy bez ejakulacji może powodować problemy? Wielu mężczyzn ma tę wątpliwość, a są pewne ważne czynniki, które należy wziąć pod uwagę. Co dzieje się w twoim ciele? Po pierwsze, nasienie nie gromadzi się w nieskończoność. Jeśli nie ejakulujesz, twój organizm naturalnie wchłania plemniki lub mogą być one eliminowane w moczu. Ten proces jest dobrze udokumentowany przez badaczy z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Po drugie, możesz doświadczyć tymczasowego dyskomfortu. Niektórzy mężczyźni odczuwają stan określany jako nieprzyjemne uczucie przepełnienia, lekki dyskomfort w jądrach po pobudzeniu bez ejakulacji. Po trzecie, mniejsza liczba erekcji może wpływać na krążenie w prąciu. Regularne erekcje pomagają utrzymać zdrowie tkanek prącia i lokalną oksygenację. W polskiej medycynie profilaktycznej zwraca się uwagę na ten aspekt zdrowia mężczyzn po 40 roku życia. Ale czy powstrzymywanie się od ejakulacji może być niebezpieczne? Nie ma dowodów na to, że rzadka ejakulacja powoduje choroby takie jak rak prostaty. Badania przeprowadzone przez Centrum Onkologii w Warszawie potwierdzają te wnioski. Jednak mężczyźni o niskiej aktywności seksualnej mogą mieć wyższe ryzyko zaburzeń erekcji i problemów z ejakulacją, takich jak przedwczesny lub opóźniony wytrysk. W Polsce, gdzie dostęp do specjalistów zdrowia seksualnego jest coraz szerszy, te problemy można skutecznie diagnozować i leczyć. Ponadto brak aktywności seksualnej może prowadzić do naturalnego zmniejszenia pożądania i reakcji seksualnej z czasem, co polscy seksuolodzy opisują jako zanik funkcji z braku używania. Pracowałem z pacjentami, którzy przechodzili okresy nieaktywności seksualnej z powodu różnych okoliczności życiowych, stresu zawodowego, zmian w związku lub problemów zdrowotnych. To, co zaobserwowałem, to fakt, że organizm się dostosowuje, ale ponowne podjęcie aktywności seksualnej czasami wymaga cierpliwości i zrozumienia. Jest to podobne do aktywności fizycznej. Gdy robisz długą przerwę, powrót do rutyny wymaga czasu na adaptację. Wniosek. Jeśli niska częstotliwość ejakulacji wiąże się z utratą pożądania, brakiem spontanicznych erekcji lub trudnościami z wydajnością, Może to być sygnał, aby szukać porady medycznej. W Polsce Narodowy Fundusz Zdrowia pokrywa konsultacje urologiczne, które mogą pomóc w diagnozie tych problemów. Etap 4. Znalezienie równowagi. Co jest najlepsze dla Ciebie? Jaka jest więc idealna częstotliwość? W tym miejscu wielu specjalistów DS zdrowia ma różne opinie, ale oto co sugerują badania. Nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania. Twoja optymalna częstotliwość ejakulacji zależy od Twojego wieku, stanu zdrowia, sytuacji związkowej i osobistej satysfakcji. Polskie Towarzystwo Seksuologiczne podkreśla tę indywidualność w swoich wytycznych. Dla mężczyzn po 40 utrzymanie regularnej aktywności seksualnej, czy to poprzez seks z partnerem, czy samostymulację, oferuje następujące korzyści. Utrzymuje prawidłowe funkcjonowanie seksualne, zgodnie z zasadą używaj albo stracisz, która dotyczy wielu układów organizmu. W polskiej medycynie prewencyjnej zasada ta jest często przypominana pacjentom. Może pomóc utrzymać zdrowie prostaty poprzez regularną wymianę płynów. Badania prowadzone przez Śląski Uniwersytet Medyczny potwierdzają tę zależność. Przyczynia się do ogólnego dobrostanu poprzez uwalnianie hormonów szczęścia, takich jak oksytocyna i endorfiny. W polskim systemie opieki zdrowotnej coraz większy nacisk kładzie się na holistyczne podejście do zdrowia. Ale zmuszanie się do ejakulacji, gdy nie masz na to ochoty, tylko dla korzyści zdrowotnych, nie jest konieczne ani zalecane. Zgodnie z polską tradycją medyczną, naturalny rytm organizmu powinien być respektowany. Jakość jest ważniejsza niż ilość. Satysfakcjonujące doświadczenie seksualne raz w tygodniu może być korzystniejsze niż codzienna mechaniczna stymulacja bez prawdziwego pożądania. Ten wniosek odzwierciedla polskie podejście do zdrowia, które ceni umiar i równowagę. Pamiętam pacjenta po 50, który przyszedł do mnie zaniepokojony, ponieważ przeczytał w internecie, że musi ejakulować 3 razy w tygodniu dla zdrowia prostaty. Wywierał presję na siebie i swój związek. Po omówieniu rzeczywistych badań naukowych poczuł ulgę, wiedząc, że jego naturalny rytm był całkowicie odpowiedni dla jego zdrowia. Która informacja z tych, które omówiliśmy do tej pory, była dla ciebie najbardziej zaskakująca? Czy coś zmieniło twoją perspektywę na temat twojego zdrowia seksualnego? Daj mi znać w komentarzach. Zawsze interesuje mnie, które aspekty tego tematu najbardziej rezonują z widzami. Etap 5. Sygnały ostrzegawcze. Kiedy szukać pomocy? Podczas gdy wahania w częstotliwości ejakulacji są normalne, istnieją pewne sytuacje, w których zalecana jest konsultacja medyczna, jeśli doświadczasz bólu podczas ejakulacji lub w godzinach, dniach po niej. W polskiej terminologii medycznej nazywamy to bolesną ejakulacją i wymaga ona diagnostyki. Jeśli zauważysz krew w nasieniu, jest to stan określany jako krwiomocz nasienny i wymaga natychmiastowej konsultacji urologicznej.
Jeśli ejakulacja staje się trudna lub niemożliwa mimo pobudzenia seksualnego. Specjaliści w Centrum Medycznym Medicover w Warszawie oraz innych polskich ośrodkach medycznych są przygotowani do diagnozowania tych stanów. Jeśli masz nagłe zmiany w zdolności do osiągania lub utrzymywania erekcji. W polskim systemie opieki zdrowotnej dostępne są skuteczne metody leczenia zaburzeń erekcji. Te objawy mogą wskazywać na choroby podstawowe, takie jak zapalenie prostaty, infekcje lub inne problemy zdrowotne, które wymagają profesjonalnej uwagi. Nie pozwól, aby zakłopotanie powstrzymało cię przed zgłaszaniem tych problemów. Jako urolog mogę ci powiedzieć, że takie rozmowy są całkowicie normalne w środowisku medycznym, a wczesna interwencja często prowadzi do lepszych wyników. W Polsce, gdzie tradycyjnie tematy zdrowia seksualnego mogły być traktowane z rezerwą, obserwujemy pozytywne zmiany w kierunku otwartości na te zagadnienia. Etap 6. Praktyczne wskazówki do utrzymania zdrowia seksualnego. Poza dyskusją o częstotliwości ejakulacji, oto kilka zaleceń opartych na dowodach naukowych, które pomogą utrzymać optymalne zdrowie seksualne w miarę starzenia się. Pozostań aktywny fizycznie. Regularne ćwiczenia poprawiają przepływ krwi w całym ciele, w tym w okolicy narządów płciowych, wspierając zdrową funkcję seksualną. W Polsce popularne są spacery, jazda na rowerze i pływanie. Wszystkie te aktywności są doskonałe dla zdrowia seksualnego. Utrzymuj zrównoważoną dietę bogatą w owoce, warzywa, pełne ziarna i zdrowe tłuszcze. Co jest dobre dla serca, jest dobre dla zdrowia seksualnego. Tradycyjna polska dieta może być zmodyfikowana w kierunku większej ilości warzyw i ryb, co jest zalecane przez Instytut Żywności i Żywienia. Zarządzaj stresem poprzez metody, które działają dla ciebie. Medytacja, głębokie oddychanie, hobby lub czas spędzony na łonie natury. Przewlekły stres jest głównym zabójcą libido. W Polsce coraz bardziej popularne stają się techniki redukcji stresu, takie jak mindfulness. Ogranicz spożycie alkoholu i unikaj palenia. Oba te czynniki mogą negatywnie wpływać na wydajność seksualną z czasem. Polskie badania pokazują silną korelację między nadużywaniem alkoholu a zaburzeniami erekcji. Kontroluj poziom testosteronu poprzez regularne badania kontrolne, szczególnie jeśli zauważysz objawy takie jak zmęczenie, zmniejszone libido lub zmiany nastroju. W Polsce dostępne są specjalistyczne kliniki zajmujące się zdrowiem hormonalnym mężczyzn. Komunikuj się otwarcie ze swoim partnerem na temat pragnień, potrzeb i zmian, których doświadczasz. Wiele problemów seksualnych ma komponenty psychologiczne, które poprawiają się dzięki szczerej komunikacji. W polskiej kulturze, gdzie czasami trudno jest otwarcie rozmawiać o intymnych sprawach, ten aspekt jest szczególnie ważny.
Widziałem niezwykłe postępy u mężczyzn, którzy wdrożyli te zmiany w stylu życia. Jeden z pacjentów na początku 60 całkowicie przekształcił swoje zdrowie seksualne, angażując się w rutynę spacerową i dietę śródziemnomorską przez zaledwie 3 miesiące. To pokazuje, jak proste zmiany mogą przynieść znaczące korzyści. Etap 7. Obalanie powszechnych mitów. Wyjaśnijmy kilka powszechnych nieporozumień. Mit. Częsta ejakulacja wyczerpie twój testosteron. Prawda. Nie ma dowodów na to, że regularna ejakulacja obniża poziom testosteronu w długim okresie. W rzeczywistości niektóre badania prowadzone przez Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego sugerują, że aktywność seksualna może tymczasowo zwiększyć poziom testosteronu. Mit. Oszczędzanie nasienia czyni je silniejszym lub bardziej potentnym. Prawda. Nasienie jest produkowane w sposób ciągły. Starsze plemniki, które nie są ejakulowane, są po prostu wchłaniane przez organizm, a nowe są wytwarzane. Przedłużona abstynencja może w rzeczywistości obniżyć jakość nasienia. Polskie kliniki leczenia niepłodności podkreślają ten fakt w swoich zaleceniach. Mit. Pożądanie seksualne naturalnie zanika wraz z wiekiem u mężczyzn. Prawda. Chociaż zachodzą zmiany, wielu mężczyzn utrzymuje zdrowe pożądanie seksualne i funkcje nawet po 70 i później. Nie akceptuj znaczących zmian jako po prostu części starzenia się bez omówienia ich z lekarzem. Polscy geriatrzy podkreślają, że aktywność seksualna może i powinna być częścią zdrowego starzenia się. Mit. Leki na funkcję erekcji są niebezpieczne lub są desperackimi środkami. Prawda. Nowoczesne leki na funkcję erekcji są bezpieczne dla większości mężczyzn, gdy są przepisywane odpowiednio i mogą być cennymi narzędziami do utrzymania zdrowego życia seksualnego, gdy są potrzebne. W Polsce leki te są dostępne na receptę po konsultacji z lekarzem, zapewniając ich bezpieczne stosowanie. Zrozumienie tych faktów może złagodzić niepotrzebny niepokój i pomóc Ci podejmować świadome decyzje dotyczące Twojego zdrowia seksualnego. W oparciu o to, czego dowiedziałeś się dzisiaj, jakie konkretne działanie planujesz podjąć, aby wspierać swoje zdrowie seksualne? Podziel się swoim zamiarem w komentarzach. Badania pokazują, że publiczne zadeklarowanie naszych celów zdrowotnych sprawia, że jesteśmy bardziej skłonni do ich realizacji. Ponadto wszyscy możemy uczyć się z podejść innych do poprawy zdrowia mężczyzn. Chcesz dowiedzieć się więcej o naturalnym zwiększaniu swojej potencji i energii? Moglibyśmy stworzyć część 2 z bardziej zaawansowanymi strategiami. Zostaw komentarz, jeśli chcesz, abym poruszył więcej na ten temat. Na koniec subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać istotne treści, które mogą przekształcić Twoje zdrowie i jakość życia. Dziękuję za oglądanie i Twoje zdrowie.